Ach ten Andy, ach, ach ten Andy. Ach ten Andy, ach, ach ten Andy.
Jestem Andy! Numerant jakich mało! Wielki artysta w robieniu kawałów! Jeden mały dowcip i draka, o rany! I całe miasto krzyczy: ach ten Andy! Jestem mistrzem w robieniu dowcipów!
Ach ten Andy, ach, ach ten Andy.
W kawałach nie przebieram, bo artysta numerant!
Ach ten Andy, ach, ach ten Andy.
Ach, ten Andy. Czysty horror.
Och, błagam, on jest z gumy.
No i czego się spodziewał, jak poszedł tam sam? Jasne, że go rozszarpali. Słabo to pokazane.
I to miała być krew? I widać, że to jest ketchup.
Teraz będzie dobra scena.
Jejku, kto traktuje rabarbar na tyle poważnie, żeby z jego powodu urządzać motyką masakrę?
Cicho! Piekielny ogrodnik to mój ulubiony film. Możecie nie komentować?
Och, przestań, i to ma być straszne? Kto kupuje taki kicz?
Cii, już idzie do szopy i bierze taczkę. Wiecznego snu.
Wiecznego snu.
Powiem ci, co dla mnie jest horrorem. Wspólne mieszkanie z Andym. Uff, w porównaniu z tym nic nie jest mi straszne.
Co powiedziałaś?
Że tracę wrażliwość. Nic mnie już nie przeraża dzięki tobie.
To bójda.
Masz rację. Jest coś, co mnie bardziej przeraża, że będę twoją siostrą przez resztę życia.
Naprawdę wierzysz, Jen? Twierdzi, że się niczego nie boi. Musimy wymyślić coś, żeby ją porządnie wystraszyć.
Może każ jej posprzątać.
Ach, zapomniałem go wyłączyć. Jen jest taką słodką siostrą, wyjątkowo mądrą i odważną. A ty co, lepszych w rodzinie nie ma? Eee. Dzięki swoim genialnym pomysłom pokażę Jen, co to znaczy prawdziwy strach.
Chyba wyskoczy ze skóry, jak zobaczy efekty specjalne.
Och, patrz, co ten złośliwiec zrobił.
No,
Chodź, kochany, zaraz cię oddamy twojemu panu.
Masz swój kartofelek i zjedz go sobie.
O, zauważyłaś, Jen, jaki on podobny do ciebie?
Ej, tak samo się zaczynał pierwszy film z ogrodnikiem, Ziemniaczana główka.
Tak, masz rację.
Poddaj się, mnie nie wystraszysz.
Takie słowa to woda na mój młyn. Szczególnie, że się rozkręcam.
Mm. Czy jadłaś już dziś warzywa? Ach. Mm.
A!
Naprawdę nie masz co robić ze swoim żałosnym życiem?
Czy jadłaś już dziś warzywa? O, jak w drugim filmie z ogrodnikiem. Kiedy go obejrzałem przez rok, ich nie jadłem.
O, to się robi dziwne. Najpierw ziemniaczana główka, teraz anonim. Czy jedno z drugim ma jakiś związek?
Och, radzę ci, daj mi spokój, bo poznasz związek mojego buta z końcem twych pleców. Cześć, tu Jen.
Warzywa. Jedz warzywa.
Słuchaj, wybryku natury, jeszcze raz zadzwonisz na moją linię albo wspomnisz coś o warzywach.
Jen, przestań krzyczeć. Od pół godziny rozmawiam z zagranicą i chcę tę rozmowę dokończyć.
Nie mam pojęcia, jak to zrobiłeś, ale skończ z tym!
Telefony to klasyczne zagranie.
Tak, zupełnie jak w tym filmie. Tajemniczy telefon z ogrodu zła.
Och, a ile jest filmów z ogrodnikiem?
Około trzynastu.
Mm, te filmy są beznadziejne, a wy jesteście tacy sami, skoro je oglądacie. Jeżeli przydarzy mi się znowu coś dziwnego związanego z warzywami, osobiście was obu wypielę!
Chyba traci zimną krew.
Oczywiście. Teraz według wszelkich zasad gatunku następnych parę dni będzie spokojnych. Niech Jen pomyśli, że to już koniec sprawy.
Niech zgadnę. Pomyli się.
O tak, uśpimy jej czujność i do dzieła.
E, e.
Och, Jen, ochyda, jak możesz to jeść? Nie wierzysz, to posłuchaj. Zawiera dwanaście pierwiastków i gluta.
Nie zawiera glutaminianu sodu. Nawet nie umiesz napisać. I miało mnie to przestraszyć?
Dzieci, tata i ja chcemy wam coś powiedzieć. Wyjeżdżamy na ten weekend.
A,
Nigdzie nie jadę.
To prawda, bo tylko mama i ja jedziemy. Wy zostajecie. Musimy odpocząć od e, wyścigu szczurów. Tak, jesteśmy wyczerpani.
to znaczy, że zostaniemy sami na weekend?
Nie martw się, Andy, rozmawiałam z mamą Deniego i zostaniesz u nich.
Pam, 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 pam. Cały weekend?
Tak powiedzieli. A przy okazji, wiem co zrobić, żeby to był weekend jak z horroru.
Masz już jakiś plan?
Wszystko wymyśliłem.
Wcale się nie dziwię. Piszę się na to. Lubię weekendy tak samo jak horrory.
W twoim domu będzie kwatera główna. Jen się nie domyśli.
O wilku mowa.
Na cały weekend?
Tak mi powiedzieli, czy to nie wspaniałe? Jak rodzice wyjadą, będziemy mogły nareszcie zaprosić Craiga i Nikolasa do mnie do domu.
Nie mogę się doczekać! Chodź, powiemy im.
E, właściwie to już im powiedziałam. Randka odbędzie się dzisiaj.
Ojej, Juniu! A, musimy się przygotować! Idziemy!
Nadarza się nam wspaniała okazja.
He, rzeczywiście, lepszej nie będzie.
Racja. Do dzieła. Musimy przygotować horror. <laughs>
Nie śmiej się tak, bo się ciebie boję.
Na pewno chcesz, żeby jechali w ten weekend?
Och, daj mi spokój i przypominam, masz mi zniknąć z oczu i siedzieć u Deniego. Terry i ja mamy plany.
Tak, słyszałem. No, czworo nastolatków samych w domu. Przecież to podstawa fabuły niejednego horroru. Nie boicie się?
Powiem tylko tyle, jak szepniesz słowo mamie albo tacie.
Milczę jak grób. Ale tak właśnie zaczynają się te filmy. Uważaj na piekielnego ogrodnika, bo...
Będziecie grzeczni, prawda? Pa!
Co? Mamo, tylko tyle? Pa?
O właśnie, zapomniałbym. Zrobiliśmy listę, co wam wolno, a czego nie. Pa!
Przeczytajcie ją i przestrzegajcie. Pa, pa!
Hurra! Ten weekend należy już do nas!
A czy wiesz, że dziś jest piątek dwudziestego szóstego, aniołku?
I co?
To znaczy dwa razy feralna trzynastka.
Nic mnie to nie obchodzi. Mam zamiar dobrze się bawić i to od tej chwili. Idź do Deniego.
Radzę przeczytać artykuł dziesiąty, podpunkt trzeci. Żadnych imprez. Mm, o, mo.
Proszę cię, zejdź mi z oczu.
Zapowiada się ciemna, wręcz burzliwa noc, prawda?
Zostaw mnie w spokoju.
Znam to. Zbuntowana nastolatka, rodzice wyjechali. Tak zaczynały się filmy z piekielnym ogrodnikiem.
Bądź cicho, bo w końcu cię zaknebluję. Och, od razu lepiej.
Zaczynamy.
Och, wstrętna burza. Um. Biedny Andy, za bystry to on nie jest.
Siostrzyczko, z kim ty rozmawiasz?
Czy nie byłeś na dworze?
W taką pogodę? Nie żartuj sobie. Zobaczę, czy nie da się włączyć prądu.
Mhm.
Dobra robota. Teraz Jen dowie się, co to znaczy strach.
Ja już to wiem. I jestem przemoczony do nitki.
Tylko mi się nie wycofuj. Chodź, mamy mnóstwo pracy.
Andy, nie szczekaj! Co jest? Czego? Och, Terry, to ty. Andy doprowadza mnie do szału.
Będziemy go ignorować. Dziś jest ważny dzień. Mamy randkę.
Andy schował tu gdzieś przenośny magnetofon.
Jejku, spokojnie, Jen. Nic ci nie jest?
Ach, nic, przepraszam. No dobra, teraz przygotujmy pokój.
Ale jestem spięta. Nie mogę uwierzyć, że rzeczywiście tu będą.
Prawda? I żaden młodszy brat nie zepsuje nam tego wieczoru. Ach. Andy! Andy, natychmiast się stąd wynoś!
Ojejku, co jest? Co się stało?
Masz nam wreszcie dać święty spokój. Twoje dowcipy robią się niesmaczne.
Dość tego, masz wyjść!
Nic nie robię. Nie mam nic wspólnego z tymi odgłosami. Boję się tak samo jak ty.
Ja się nie boję, ja jestem wściekła. Powiedziałam, wyjdź stąd!
Dobrze, dobrze, już idę. Ale pamiętaj, zło się czai, siostrzyczko.
Mówię ci, wyjdź!
Jestem u Denego, gdybym był potrzebny.
Nie będziesz mi potrzebny.
Przydała się jednak zielona farba i żelatyna.
Stąd masz doskonały widok na dom.
O tak, okno Jen jest z lewej strony. He.
Mhm.
Cześć! O której rozpoczyna się film, drogie panie?
Cześć, chłopaki.
Chodźcie.
Pójdzie łatwiej niż zapasy z moim czteroletnim kuzynem.
Siłowałeś się z dzieckiem?
E, ale tylko parę razy.
Czy macie popcorn?
Nie tylko Craig. Mamy najnowszy horror z ogrodnikiem. Trzynasta część, dziesięć kilo czystego zła w ziemniaku.
Super, uwielbiam filmy z ogrodnikiem. Hehe.
Poważnie? Jen stale je ogląda.
O, ale czasem zaczynam się bać.
Ej, nie ma sprawy. Będę tu blisko, tuż przy tobie, więc możesz się nie bać. <laughs>
Jak wyglądam?
Trochę jak moja babka Shirley.
Biedna Shirley.
Raczej biedny dziadek. Podłączyłeś magnetofon do telefonu?
Tak, a masz sztuczne pajęczyny w sprayu?
Jasne. I obrzydliwą, wstrętną małpę.
Super. Ona najbardziej mi się podobała w tym ostatnim filmie.
Ostatni telefon w życiu tej panienki. A może zamówimy pizzę?
Właśnie o tym pomyślałam.
Słucham.
Cześć, chciałam zamówić dwie duże pizze z dodatkami i z dowozem.
Wierzę wszystkim na wynos.
Moje nazwisko Larkin.
O, wiem, gdzie mieszkacie. Mam na pieńku z twoim bratem.
O!
Wyszło doskonale. A tobie jak leci?
Wszystko gotowe.
Świetnie.
O, patrzcie teraz, ten kawałek jest wprost ohydny. Gdzie jest ten chłopak z pizzą? Jestem głodny. O! A teraz uważajcie, ten strach na wróble, co nam się wydaje, że jest burmistrzem, naprawdę jest strachem i zaraz wybuchnie. O! Pizza!
Tak, zawsze ją dostarczają prosto na dach. Pewnie mój niewydarzony brat chce nas nastraszyć.
To co, ona poszła po pizzę?
Miałeś zostać u Deniego, obiecałeś mi! Halo?
Cześć, to ja, Andy. Siedzimy razem z Denym. Chciałem tylko zapytać, czy wszystko gra. Jen, jesteś tam?
O, o, o! Co?
Co się stało? Czy zapomnieli o pepperoni? O.
Nie, Spank, zostaw to, to jest... Ketchup?
Ochyda!
Mm. Tak, rzeczywiście ketchup.
Jesteś tam, dowcipnisiu?
Cześć, Jen. Właśnie oglądamy sobie z Denym film.
Ja.
Udało się doskonale. Wyskoczy ze skóry.
No.
To na razie.
Ja.
A teraz nasza pizza.
Pizza!
A... Mm, poczekajcie chwilę.
Kto to był?
Ach, ach.
Masz, ten chłopak od pizzy.
O, o. Przerażające. Wybuchł jak ten strach na wróble z horroru.
A ten facet posiekany na kawałki wyglądał jak ta kukła w łóżku. Zaraz, moment.
Wynoście się, ale już! Czemu nie jedliście warzyw?
To był duch?
W tym domu straszy!
Uwaga! O! Czy ktoś z was zamawiał małpi móżdżek na zimno?
Wiem, że to ty, Andy! Ty! Och, ty!
Niczego się nie boisz, prawda, Jen? No to spójrz na siebie, jesteś przerażona! <laughs> E, chłopaki, mógłbym...
Nie, stary, nie możesz.
E... To nie jest śmieszne, odwiążcie nas!
Tak, te sznury strasznie cisną.
I dobrze, kochani.
Siostrzyczko, na co ci ten kartofel?
Pamiętasz ten film, w którym jeden facet nie chciał zamilknąć? Przez jakiś czas będzie spokój. To co, zamawiamy pizzę?
A.
O! Ojej! Popatrz no na nich.
Nieładnie wyglądam?
To wszystko wina Jen. Dręczyła nas cały wieczór, związała sznurem, a teraz urządza sobie w domu imprezę.
O, imprezę. A ty w żaden sposób jej nie dokuczałeś?
Nie, tato! Jestem niewinny jak baranek.
Mm. Jen, musimy porozmawiać. Ale już!
O, a, a, nie odwiążą?
Opracowanie i udźwiękowienie wersji polskiej na zlecenie Fox Kids Studio Eurocom. Reżyseria Andrzej Precix. Dialogi Katarzyna Precix. Dźwięk i montaż Jacek Kacperek. Kierownictwo produkcji Marzena Wiśniewska. Udział wzięli Jacek Kopczyński, Krystyna Kozanecka, Jacek Wolszczak, Paweł Szczesny, Iwona Rulewicz, Mieczysław Morański i inni. Piosenkę z tekstem Andrzeja Gmitrzuka śpiewali Jacek Kopczyński, Piotr Gogol, Michał Rudaś i Paweł Hartlik. Kierownictwo muzyczne Piotr Gogol.